Witam wszystkich serdecznie na kanale Mad Max Time, ja jestem oczywiście Max. Witam Was serdecznie, moi widzowie, w dzisiejszym odcinku. Dzisiejszy odcinek będzie naprawdę wyjątkowy, bo chciałbym razem z Wami usłyszeć pierwszy oficjalny utwór pana Stonogi. Zbigniew Stonoga, słuchajcie, wyszedł z więzienia już jakiś czas temu yy, i nagrał swój pierwszy klip, swój pierwszy utwór, swoją pierwszy kawałek. Muszę powiedzieć tak już całkowicie szczerze, że ja przed, jak on zanim poszedł w ogóle do więzienia, ja bardzo go dużo oglądałem, jego, jego filmiki, jego charytatywną aktywność, jak i również to coś, co było obok tych charytatywnych różnych inicjatyw, a więc atakowanie rządu PiSu i to wszystko, co on tam po prostu nagrywa. Dla mnie to po prostu było coś niesłychanego, niespotykanego. Dla mnie po prostu pan Zbigniew Stonoga to naprawdę jest kocur nad kocurami. Naprawdę. Mimo oczywiście tego, że mimo jego wulgarności, mimo tego wszystkiego, jak on to, co on sobą reprezentował w niektórych filmikach, okej, to, to, to wiadomo, tego pochwalać nie można, natomiast jego charyzma, jego w ogóle osoba, to co mówił, jak mówił, wielu z nas na pewno się z nim zgadza. No i wyszedł na wolność, przecież był w więzieniu chyba, tak, rok tam, czy półtora roku, już nawet nie wiem. I zobaczyłem na internecie, słuchajcie, jego nowy klip, jego nową muzykę i chciałbym razem z wami po prostu sobie ją obejrzeć, posłuchać, co Zbigniew Stonoga ma do zaprezentowania swoim nie tylko jeżeli chodzi o walory wokalne, ale również i treści pisarskie, bo tutaj nie można powiedzieć, ale pan Zbigniew Stonoga jest bardzo inteligentną osobą, co pokazywał już wiele razy. No i jestem sam ciekawy, jak to wyszedł ten cały jego klip i, i jego najnowsza, pierwsza, pierwsza oficjalna piosenka, więc pozwolicie, że sobie założę moje nowe słuchawki, które muszę wam powiedzieć, już skorzystam z nich jakiś czas i naprawdę są, no, nie mówię, że doskonałe, ale bardzo, bardzo dobre. A więc co? Lecimy z panem Stonogą.
Yy, tutaj sami, ogólnie ten na YouTubie ten film jest, on, on nazywa się Dla Jaruchy, dwudziestego trzeciego września dwa tysiące dziewiętnastego rok, a więc troszeczkę już czasu jest ten klip na YouTubie. Jeśli go nie oglądaliście, to teraz czas go obejrzeć i posłuchać.
To jest specjalna piosenka, którą napisałem dla mego przyjaciela Jarosława w więzieniu.
Jak sobie nóżką tupa, widzicie?
Światem zaczęły rządzić kurwy, co emblemacik PiSu mają, a pedofile z krzyżykami w tych rządach kurwy te wspierają. Wspierają kurwy karakana na mszach w tygodniu i w niedzielę. I jeszcze kurę w imię Pana. Chodzi po Polsce bardzo wiele. U, jebać skurwiela z metra ciętego, jebać S B K pierdolonego, pluć kurwie w mordę wieczorem z rana, aż kurwa zdechnie zapomniana.
O Boże.
Jebać skurwiela z metra ciętego, jebać S B K pierdolonego, pluć kurwie w mordę wieczorem z rana, aż kurwa zdechnie zapomniana.
Nawet ma dwa głosy, proszę.
A, a. Pisowskie kurwy dzierżą władzę, codziennie ludzi wyniszczają. Specjalną kurwę zwyrodniałą w szeregach swoich kurwy mają. Ziobrówkę sukę zaburzoną, co ludzi krzywdzi w dzień i w nocy. Dali jej władzę nieskończoną. Lekarzy kurwa w sądach moczy.
Jebać skurwiela z metra ciętego, kupić Boeinga bardzo dużego, a jeszcze lepiej kupić Airbusa i wysłać na chuj tego kutasa. Jebać skurwiela z metra ciętego, kupić Boeinga bardzo dużego, a jeszcze lepiej kupić Airbusa i wysłać na chuj tego kutasa.
Tego kutasa.
Jebać skurwiela z metra ciętego, kupić Boeinga bardzo dużego, a jeszcze lepiej kupić Airbusa i wysłać na chuj tego kutasa.
<laughs> Jak się Stonoga buja.
I wysłać go, wysłać
Koniec?
na wieki wieków.
No i słuchajcie, jakie recenzje tego po prostu e, zajebistego hitu, który mam nadzieję się okaże w internecie. Mm, ja muszę wam powiedzieć, że Stonoga to jest jednak po prostu chłop z krwi i kości. On tak naprawdę się w ogóle nie pierdzieli w tańcu i, i, i się nie boi. Ja naprawdę go podziwiam, podziwiam za to, co przeszedł i cały czas, cały czas widać, że po prostu ta nienawiść do, do, do pisowców po prostu jest tak ogromna, że ona chyba raczej się nigdy nie skończy. Ym, póki oni rządzą, a jak już nie będą rządzić, to i tak po prostu Stonoga im nie odpuści. I bardzo dobrze. Yy, ale na temat polityki się nie będę tutaj wypowiadał. Jeżeli chodzi o samego pana Stonogę, yy, pozdrawiam go serdecznie, naprawdę pozdrawiam go serdecznie, trzymam za niego kciuki, mam nadzieję, że się wszystko tam u niego poukłada, bo doskonale wiem, jaka jest u niego sytuacja. Yy, I mam nadzieję, że będzie, będzie częstszym gościem na YouTubie i będziemy go mogli sobie razem posłuchać i podyskutować może czasami na temat jego przemyśleń, wykładów politycznych. Kto wie, kto wie. Jak wam się podobał ten kawałek? Mam nadzieję, że napiszecie w komentarzach, czy wam się podobał, czy wam się nie podobał, a jeśli się wam nie podobał, to dlaczego? A jeśli się podobał, to też dlaczego? Sam jestem ciekawy. Dla mnie najważniejsze jest to, że pan Stonoga naprawdę ma zajebisty, wielki dystans do siebie Nie boi się, absolutnie nie boi się tych rządów i robi, cały czas idzie, słuchajcie, pod prąd. To jest naprawdę, nie jeden by już całkowicie zrezygnował z tego typu, z tego typu mm, komentarzy. Jeśli dany rząd by go tak po prostu stępił, yy, przecież wiemy doskonale, jak tam w więzieniu było u, u pana Stonogi, a on cały czas, słuchajcie, cały czas idzie i, i, i wali głową w mur. Mam nadzieję, że kiedykolwiek, że kiedyś ten mur zostanie w końcu roztrzaskany. Yy, to by było na tyle w tym odcinku, krótkim, ale mam nadzieję jakże śmiesznym, zabawnym. Yy, ale nie tylko, ale nie tylko, bo Stonoga, jestem prawie tego pewny, to te wszystkie słowa, które przelał na kartkę i później yy, zaśpiewał w mikro, do mikrofonu, yy, płynęły tutaj z serducha i jestem tego pewny w stu procentach. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia i usłyszenia na moim kanale.